Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. <clears throat> O tak, yo, siemano! No i co? Mam nadzieję, że wam się będzie podobała ta seria. <clears throat> Znaczy, ona już tam ma dwa odcinki, ale mam nadzieję, że wam się spodobała. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. <clears throat> Bo jak wiecie, w tamtym odcinku... Bo to tak nie mogę, to też tak nie mogę. To, to, to i to. <clears throat> Jeszcze do tego damy to, bo to jest mniejsze. O. <clears throat> W tamtym odcinku go wymaksowaliśmy. <clears throat> Więc jak wiecie, mam trzy moje ulubione postacie. To jest moja pierwsza ulubiona postać. O tak, tak on wygląda. Roni, level 7. Dynamo Lad, level 7, którego ostatnio wymaksowaliśmy. Moja druga ulubiona postać. I moja trzecia ulubiona postać to Mad Clown, level 4. O tak. W tamtym odcinku go wymaksowaliśmy. Go mam wymaksowanego. <clears throat> Więc mam dwie moje ulubione postacie już wymaksowane i została mi już tylko trzecia, czyli on. O Jezus, nie mogę sobie nie odkliknąć. O, czyli on. Wszystkie moje trzy ulubione postacie chcę mieć wymaksowane. Mam już jego wymaksowanego i jego, więc to są moje dwie ulubione postacie. A teraz jeszcze muszę jego wymaksować, więc co? Może sobie nim dzisiaj zagramy parę rundek, bo on jest dość fajny. Dobierzemy sobie do niego to. Korek. Myślę, że zwykłego korka. Bo poczekaj, z rękawków. Chyba, że to też wziąć. Weźmiemy również to. Tak, myślę, że to ładnie wygląda. Dalej. Zabierzemy do niego również to. I oksy, może te legendarne? Nie, to damy mu takie oksy. I, o sorry, bo tam mojego psa słyszycie pewnie w tle. Dobra, ładne. <clears throat> Ale czy aż tak? Nie, te disco nie. Też nie, mam jeszcze to.
A muszę to mieć? Nie, nie muszę tego mieć. To lecę bez tego. Co? No, myślę, że to dużo ładniej wygląda. Dobra, jakie ja tutaj mam założone? Zmniejszona bramka. Powiększona piłka. Nie, damy sobie to. Okej. To dobra, to let's go! Pierwsza runda. Nie. Nie, bez tego, bez tego, bez tego, bez tego, bez tego. Bez tego, bez tego, bez tego, bez tego. <clears throat> Jak chcecie odcineczek z tego, z Lego jakiś, to <clears throat> mogę zrobić też serię z Lego. Dobra. Oj. Ale lagi. Nie wiem, czy to on taki ma, czy ja taki mam. Jo! Co za gol! Jaki bambol. Wpadnie, nie wpadło? Przyjmę to sobie może na główkę. I mogę w sumie to tak utrzymać? Dobra, przejdę, walnę, bum. Ale ping, to wyglądało, jakbym to przepuścił. Ajajaj. Wpadnie, nie wpadło, teraz wpadnie. Jest! Musi wpaść. No ale kiwany. Wpadnie, nie wpadło. Uff, obronione. Nie no, ej, ja nie, ej, napiszcie, co w tej grze oznacza ten wykrzyknik. Oj, czekajcie, bo się zagapiłem. O, ej nie, ja to strollowałem, bo ja się zagapiłem. Popatrzyłem, co robi moja Cassie, bo mój pies się nazywa Cassie. No dobra, pierwszy mecz remis, chociaż to mogłem na luzie wygrać.
No niestety, niestety. O, możemy sobie tutaj odebrać. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem na tym kanale. No i co, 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 no i co? Dobra. Let's go! Nie wiem, brzydki jest ten skin. Brzydki, brzydki. Nie szczekaj. Ej, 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 poczekajcie, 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 poczekajcie. Ja wam na razie podgłośnię grę. Dobra, jestem, jestem, jestem. Już wiem, że raczej tego nie wygramy, ale mogę jedynie próbować. Coś, nie wiem, co? Co się działo? Tego nie wiem. Nie mogę pić, nie mogę spać. I dobra, bo on za chwilę zrobi mój rekord bramek. Ale lagi! Ej, nie mogę dać strzelić tej jednej bramki. Jo, musi to wpaść. To jest oszustwo! To jest oszustwo. No. W końcu. No i ten chłop pobił mój własny rekord. Dobra, jest 3 do 11 i 8 sekund. No, co? Nie, on dobra, no wygrałbym z nim, no widać, że jest dużo, dużo słabszy. Na przykład teraz widzieliście sami, że przenikłem przez ten. Jak się to nazywa? Przez piłkę. Dobra, dobra, dziwne, dziwne. Pewnie jakbym miał więcej czasu, to bym go pokonał. Bo już miałem 4 w takim szybkim czasie.
No chyba sobie ze mnie jaja robicie. Dobra. Najczęściej pierwszego gola tracę. A i tak zawsze później strzelam. Dobra, dobra. Ale to jest na spokojnie do nadrobienia. No. Tak jak właśnie mówiłem. Ale oszustwo! Ej, ale oszustwo! Dobra, przepraszam was za ten ping. A chłop ma żółtą kartkę. Ej, nie, ej, dobra. Jest. Ej, ja nie wiem, co ten chłop robi, bo najpierw stoi, a później gra. Ej, szczerze, jakby mi wtedy tak nie lagowało, to wygrana by już była moja. No i jeszcze by to wpadło, no i jeszcze by to wpadło, no. <laughs> Nienawidzę tego filmu. Dobra, gramy ostatnią grę. Nie, nienawidzę tego filmu. No tak, no ładuj go. Nie wiem, czemu on zużywa aż tak dużo energii. Nie no, żartuję. Nie wiem, czemu on ma tak mało tej energii. No, na przykład się teraz nie mogłem w ogóle ruszyć. Dobra, to był akurat mój błąd, ale patrzcie, teraz to sobie szybciutko nadrobię. Mówiłem. Ładnie na główce podprowadzona. Ajajaj. Dobra, dobra. Jezus, jest!
Czy ta gra mnie musi aż tak bardzo nienawidzić? Jezus, jest! Ej, mogę to jeszcze wygrać. Mogę to jeszcze wygrać. Jest 5 do 4. Ej, dobra, czemu on ma takie dobre te supermoce, a ja mam takie gówno? O nie, no, nie, no, nie, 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 nie. A po prostu nie. No po prostu nie! Co to jest? Co to jest? Do fulla energii go ładuję i gram ostatni mecz. Ja pierdzielę, co to jest za gra? Jakiś taki zwykły burger. Dobra, ładnie, ładnie. On nie jest wcale taki najgorszy, a ja jestem lepszy dużo. Jest 4-0. Nie, no, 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 się na to nie zgadzam. Na takie coś to ja się też nie zgadzam. Dobra, poczekajcie, już muszę skupić. No właśnie.
Ale bambol. Co, ty nie wiesz, że ja mam coś takiego jak supermoce? Ej, bo się okaże, że ja znowu swój rekord pobiję. Ej, jest 8 do 3, ja mogę ten rekord znowu pobić. Nie gadaj, czy ostatni gol i pobiłam swój rekord. Jest! Pobiłem swój rekord goli! Pobiłem swój rekord goli! Bo mój rekord goli to był 10, a teraz zrobiłem 11. Ale ja jestem Sigmą! Ale jestem Sigmą! Ło, panie! Jeszcze pobiliśmy mój rekord! Uuu, Sigma. Dobra, ja sobie energię całą odzyskam. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapka w górę. Sub z dzwonem. No i co? Widzimy się w przyszłych filmach. Narka!